Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, prezes Okręgu Łódzkiego Partii Nowa Nadzieja, Konfederacja Paula Poreda jest dziś naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I o przyszłości Konfederacji porozmawiamy, ale też o takim bardzo wyraźnym stanowisku w Łodzi. Konfederacja jest przeciwko wprowadzeniu częściowego zakazu sprzedaży alkoholu w Łodzi. Sprawa się ciągnie już parę tygodni. Dlaczego nie chcecie wprowadzić takiego zakazu?
No my jako środowisko wolnościowe oczywiście nie mogliśmy inaczej zareagować niż wyrażając swój sprzeciw co do tego, co do tej propozycji, ponieważ uważamy, że wąska grupa ludzi niedostosowanych społecznie, jakichś awanturników, no bo tutaj trzeba powiedzieć jasno, w czym jest największy problem. Ten projekt powstał dlatego, że ludzie mają po prostu pod oknami awantury po nocach. Jest głośno, ludziom to przeszkadza, nie mogą spać.
I ten argument do was nie przemawia?
Ja oczywiście to jak najbardziej rozumiem i rozumiem, że trzeba tutaj podjąć interwencję, coś z tym zrobić, żeby ludzie mogli żyć normalnie i spokojnie. Natomiast nie uważam, żeby tak wąskiej grupie osób, żebyśmy mogli dać się terroryzować takiej grupie i nakładać ograniczenia na całą wielką pozostałą część mieszkańców miasta. Tutaj głównie problemem, na który wskazują mieszkańcy, jest brak interwencji, ewentualnie bardzo późna reakcja na, na ich zgłoszenia, bo często te interwencje odbywają się dwie trzy godziny po zgłoszeniu, co jest już zdecydowanie za późno, najczęściej jest już po fakcie. Więc ja jestem za tym, żeby tutaj skupić się na głównym problemie, czyli po pierwsze na tych niewłaściwych interwencjach.
Ale też piszecie, że może ucierpieć interes właścicieli na przykład tych sklepików. No to tak w drugą stronę zapytam, czy interes grupy osób może przesądzać o tym, co, z czym będziemy mieć do czynienia w większej grupie.
To znaczy, tak jak mówię, tutaj jest, tutaj jest kilka grup, ponieważ są i konsumenci, odbiorcy, łodzianie i to jest bardzo liczna grupa, ale są oczywiście też przedsiębiorcy, jak pani redaktor wspomniała. I tak się składa, że większość tych sklepów, które są całodobowe w Łodzi, to są małe, takie lokalne, nasze tutaj rodzime biznesy. Ponieważ to ograniczenie miałoby być w godzinach od dwudziestej drugiej do szóstej rano, no to tak naprawdę nie ucierpią na tym ani dyskonty, ani tak zwane sieciówki typu, typu żabki, tylko ucierpią właśnie ci mali przedsiębiorcy.
Konfederacja nie ma swoich przedstawicieli w Radzie Miejskiej, ale czy udało się wam przekonać któregoś z radnych?
Z tego, co, z tego, co wiem, to tak, ja odbyłam osobiście rozmowę z kilku radnymi i w zasadzie nie trzeba było ich przekonywać, bo sami już wcześniej widzieli pewne nieprawidłowości, chociażby przy procesie tych konsultacji. Więc tak, pomimo tego, że nie jesteśmy w Radzie Miasta, to, no to mamy kontakt z radnymi.
Ten projekt w dalszym ciągu nie został rozstrzygnięty, bo jest przekładany z sesji na sesję, czyli można powiedzieć, że wisi tak trochę w powietrzu. Decyzji jeszcze nie ma. Chciałam panią zapytać o teraz sprawy ogólnopolskie, jeżeli chodzi o wynik w wyborach prezydenckich szefa, czy tam jednego z liderów Konfederacji, to takiego sukcesu Konfederacja jeszcze w historii nie miała. Co zamierzacie z tym zrobić?
Tak, dokładnie. Dokładnie, jest to historyczny sukces naszych środowisk. Pokazuje to, że z wyborów na wybory cały czas to poparcie nam rośnie i to rośnie w dość dużym tempie, bo przypomnijmy, że w tych wyborach to było prawie trzy miliony wyborców. Za każdy głos serdecznie dziękujemy. Co zamierzamy z tym zrobić? Oczywiście nadal rozbudowujemy swoje struktury. Cały czas pracujemy nad kształtowaniem nowych liderów. Cały czas konsekwentnie idziemy do przodu ze swoimi postulatami. Cały czas dalej będziemy nagłaśniać wszelkie nieprawidłowości, które gdzieś tam mają miejsce w rządzie.
Wśród waszych wyborców są takie osoby, które można powiedzieć potem poparły Rafała Trzaskowskiego, a większa część Karola Nawrockiego. To dość takie rozbieżne poglądy, prawda?
Tak, tutaj nasi wyborcy oczywiście nie są jednomyślni. Konfederacja składa się, składa się z różnych środowisk.
Jak to pogodzić?
My jesteśmy taką opcją polityczną, która co do zasady ma walczyć z popisem, więc popierają nas całkowicie różne osoby o różnych poglądach. Ona nie, u nas nie ma dyscypliny partyjnej, jednomyślności. Sławomir Mentzen tutaj stworzył platformę, dzięki której nasi wyborcy mogli bliżej poznać kandydatów, zobaczyć, co mają więcej do powiedzenia. Także no, nie, nie ma jednomyślności wśród nasi, naszych wyborców.
Sławomir Mentzen z jednej strony powiedział, że nie ma żadnego powodu, by głosować na Rafała Trzaskowskiego, ale i Karol Nawrocki jest ostatnim człowiek, człowiekiem, który powinien zostać prezydentem.
Tak, dokładnie tak uważamy.
A innych kandydatów nie było.
No niestety, ubolewam nad tym bardzo, że nie było naszego kandydata. Natomiast tak, po raz kolejny Polacy stanęli, duża część Polaków stanęła przed wyborem mniejszego zła i tutaj decyzja była niezwykle trudna, ponieważ No żaden z tych kandydatów nie spełniał naszych oczekiwań.
Czy, czy Konfederacja nie została trochę wykorzystana przez Prawo i Sprawiedliwość?
W jakim sensie?
W takim sensie, że jednak jej wyborcy w większości zagłosowali na Karola Nawrockiego.
Myślę, że nie, nie. Tutaj bardziej chodziło o to, żeby nie doprowadzić po prostu do domknięcia systemu, nie, nie doprowadzić do sytuacji, w której rząd i prezydent byliby z jednej i tej samej partii.
A poprzednie domknięcie systemu nie przeszkadzało Konfederacji?
Każde domknięcie systemu, myślę, że jest.
Nie pamiętam, by Konfederacja wtedy protestowała i głosowała na Rafała Trzaskowskiego, bo nie było domknięcia systemu.
A wtedy też, z tego co pamiętam, nie, nie było jednomyślności co do, co do, co do głosów naszych wyborców.
Proszę powiedzieć, na czym polega, może to jest coś w rodzaju takiej gry w tej chwili. Jarosław Kaczyński ogłosił, że zaprasza wszystkich, którzy chcieliby tworzyć rząd tymczasowy. Nikt się wczoraj nie zgłosił, ale w tej sytuacji jest bardzo ważna wypowiedź samego Sławomira Mentzena, który napisał, że propozycja Jarosława Kaczyńskiego dotycząca rządu technicznego i zakończenia rządów Tuska na pierwszy rzut oka wydaje się nie mieć żadnych szans na większość w Sejmie. Jeżeli jednak Kaczyński wie więcej ode mnie i jest o czym rozmawiać, to zapraszam na spotkanie, omówmy to.
E, tak, to była taka propozycja mm, bardziej na zasadzie sprawdzam. E, no i oczywiście udało się sprawdzić, że w rzeczywistości była to tylko zasłona dymna i e, taka bardziej akcja P R-owa w celu podtrzymania popularności w mediach niż e, jakakolwiek racjonalna propozycja.
Czy wasz lider trochę nie został ośmieszony i poniżony przez prezesa PiS? Tak mu odpowiedział. Jest jednak pewna propozycja odnosząca się, proporcja odnosząca się do wielkości klubu i do doświadczenia politycznego. Nie został potraktowany jak taki mały chłopiec?
E, Myślę, że nie. Myślę, że raczej pokazuje to, to, że właśnie miał rację i od początku mówił, że nie ma większości, żeby stworzyć taki rząd i raczej myślę, że to Jarosław Kaczyński został ośmieszony, że w ogóle taką, taką propozycję gdzieś tam przedstawiał.
A co to znaczy ośmieszony, jak pani to odbiera?
No właśnie w takim sensie, że wyszedł jakby z propozycją, z pomysłem na coś, co było całkowicie nie do zrealizowania od samego początku.
To jaki ma pomysł Konfederacja teraz na siebie?
Konfederacja, tak jak już mówiłam, cały czas będzie dalej rozbudowywać swoje struktury, cały czas będzie dalej pracować nad rozpoznawalnością, nad wytykaniem błędów rządowi i cały czas sukcesywnie zwiększać swoje poparcie.
Ale jeżeli ma przedstawicieli w Sejmie, to oni mają tylko trzy możliwości, jeżeli chodzi o głosowania. Albo są za, Prawda? Jeżeli rząd przedstawia propozycję, albo są przeciw, mogą się jeszcze wstrzymać od głosu. Nie ma innej y, opcji.
Oczywiście, w zależności jakie to są propozycje, nasi posłowie e, zawsze głosują zgodnie ze swoim sumieniem.
To za czym będą głosować?
Na pewno będą głosować za wszelkimi pomysłami, które będą powodowały, że zwykłym Polakom będzie się na co dzień żyło po prostu łatwiej.
Czy jest możliwe nawiązanie jakiejś współpracy w tej chwili w koalicją, z koalicją, czy bardziej z opozycją?
Na ten moment myślę, że nie ma, nie ma takiej możliwości.
Że?
Żeby nawiązywać jakiekolwiek koalicje.
Ani z tymi, ani z tymi?
Mhm.
Trochę to trudne do zrozumienia, pani prezes.
No, myślę, że nasi wyborcy to rozumieją.
Prezes Okręgu Łódzkiego Partii Nowa Nadzieja, Paula Poreda, Konfederacja. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.